Szczególnie, że to właśnie był ten zawodnik, bo ten zawodnik naprawdę rekord 2-3, to jest prawda, ale bił się w Chinach, bił się w Kazachstanie, naprawdę bardzo doświadczony zawodnik. Jak było widać na walce, nie był to kurwa jakiś naleśnik. Naprawdę, naprawdę mocny zawodnik i bardzo się cieszę oczywiście z tego, że zawalczyłem, bo chciałem już zrobić 3-0 do końca tego roku. Ostatnią walkę miałem 10 tygodni temu, 12, nie, 10 tygodni temu, 2 tygodnie miałem odpoczynku takiego mniejszego i 8 tygodni mocnej pracy. Niecałe 8 tygodni mocnej pracy. Przygotowałem się, no chciałem jak co roku, znaczy jak co roku, żeby mi kontuzja nie przeszkodziła oczywiście. Chciałem zawalczyć na tej gali, no u mnie w mieście, tak? Bardzo, bardzo niesamowita atmosfera i tak dalej.
Co do rywala, chyba mocno kopał, co?
Mocno kopał, tak, szczególnie w nogę. No nie walczyłem jeszcze z kimś, kto tak mocno kopał, tak naprawdę nie walczyłem jeszcze z żadnym takim mocnym strikerem. To był bardzo mocny striker, bo no, jak było widać na walce, tak szczerze to troszeczkę, nie wiem, nie czułem się jakiś zardzewiały byłem, miałem go więcej straszyć, miałem więcej się ruszać, nie ruszałem się, biłem tak naprawdę tylko prawego cepa, lewej ręki ani razu nie użyłem w tej walce, no i dużo do poprawy, ale się udało.
Właśnie rywal był strikerem, a jak to było w parterze? Z łatwością założyłeś ten trójkąt rękami, czy jednak wykorzystałeś jakiś tam jeden, jedyny moment?
Powiem tak, czułem dużą kontrolę, jeżeli chodzi o ten parter, przybiłem go do klatki, chciałem na początku zrobić duszenie von flu, ale łatwo wpadł ten dosiad. No i kwestią było tylko wykluczenie tej ręki, szedłem od razu do tego duszenia trójkątnego rękoma.
W tym roku jeszcze jakaś walka, czy odpuszczasz i nowe wyzwania stawiasz na 2020 rok?
Marzec.
Marzec.
Marzec, tak.
Ale coś konkretniej?
Jeszcze nie będę mógł mówić, jeszcze nie mogę mówić tak naprawdę, ale już są plany na marzec, są plany na czerwiec już, także już wiem nawet na jakich galach, jeżeli wszystko pójdzie pomyślnie oczywiście. I nie wpadnie oczywiście lepsza oferta.
A właśnie, w ogóle jaki ty masz jako zawodnik cel, jakie ty masz marzenia? Czy to jest KSW, czy to jest coś wyżej, czy po prostu walczyć jak najwięcej? Jak to wygląda?
Jak najlepsze gale, <laughs> jak najlepsze gale, jak największe pieniądze i rewanż z Sebastianem Przybyszem. <laughs>
Ale też amatorsko, czy już zawodowo?
No, zobaczymy jak będzie, nie? Możemy na liście się bić nawet.
Tak, się śmiejemy, właśnie Sebastian tu stoi za kamerą. Tak. Panowie, rozmawialiście sporo tutaj na tej gali.
Tak, rozmawialiśmy. Nie, takiego rewanżu na pewno nie będzie. Ja nie chcę się bić z Sebastianem, bardzo go lubię. Nawet właśnie jest dzisiaj z nami tutaj, kibicował mi z tego co wiem. No i pewnie jakiegoś drina jeszcze dzisiaj wypijemy, nie?
Pewnie tak. No, także ja ci życzę tej walki w czerwcu, walki w marcu, wszystkich nowych wyzwań i kolejnych wygranych walk. Dziękuję ci za rozmowę i gratuluję wygranej.
Ja dziękuję też bardzo i chciałbym podziękować na pewno wszystkim kibicom, bo byli zajebiści. Chciałbym podziękować mojemu narożnikowi, Kamil Oniszczuk, przyjechał specjalnie z Poznania. Chciałbym podziękować Amadeuszowi Derdzie.
Bo przyjechał też specjalnie ze Szwecji mojemu menadżerowi Dawidowi Walaskowi, bo też był ze mną dzisiaj w narożniku i on jest zawsze ze mną. Chciałbym podziękować Marcinowi Magic Cars, chciałbym podziękować Mimar, Cukiernia w Białogardzie, Bar Zacisze, DWM Management, to już mówiłem. Wszyscy, dziękuję bardzo. A, Ankos MMA i AKS Grappling Białogard, to powinno być na samym początku, przepraszam.
Dzięki.
Dzięki bardzo.